Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym filmie opowiem Wam o zabawkach dla psów. Zacznę od tego, że zabawki dla psa mogą mieć różne formy. Przede wszystkim opiekunowie psów powinni się kierować przy wyborze zabawek takimi kategoriami jak węszenie, lizanie i gryzienie. Są to zabawki typu kong, mata węchowa, liki mat oraz wszelkie zabawki na inteligencję. Te zabawki mają zadanie uspokoić psa i wyciszyć. Natomiast zabawki, które posłużą do większej aktywności, to szarpak, zabawki piszczące, różne akcesoria do łowienia przysmaków, chociażby kula smakula. Oraz gry edukacyjne, które najbardziej polecam Niny Ottosson. Zatem fajne są piłeczki tenisowe, maskotki czy zabawki do czyszczenia zębów. Chciałabym na chwilę wrócić do szarpaków. Jest bardzo wiele rodzajów do wyboru na rynku tego rodzaju zabawek. Konkretne przykłady to szarpak z mopem, może też być z futrem królika, piłką lub amortyzatorem. Mówiłam, takich zabawek jest wiele, warto poszukać, co naszemu psu będzie najbardziej odpowiadać. Warto wrócić jeszcze do zabawki zwanej kong. Ten rodzaj zabawki dobiera się do wielkości psa. Oprócz wielkości kong może być czarny, czerwony lub takie przeznaczone dla szczeniaków, również mniejszych psów dorosłych. Koniec tego filmu chciałam Wam powiedzieć o zabawkach, które możemy zrobić w domu sami. Więc można zrobić matę węchową z miski zwalniającej jedzenie. W taki sposób wystarczy ciekawie podać, włożyć do niej na przykład puste rolki po papierze toaletowym, gdzie możemy schować smaczki drobne, a pomiędzy dać karmę mokrą. Na przykład puste rolki po papierze toaletowym. Dodam, że w inne wolne miejsca, na przykład pomiędzy tymi kołkami z karmą, można dodatkowo włożyć inne przysmaki lub suchą karmę. Możemy również zagrać z psem w Gdzie się kryje smakołyk, czyli tak zwana zabawa w chowanego. Innych zabawek z serii Zrób to sam dla psa potrzebujemy plastikowych kubków, gazety czy opakowania po jajkach. Zamiast kuli smakuli możemy też użyć plastikowej podziurawionej butelki. Pamiętajmy jednak, że najlepszą zabawą z naszymi opiekami jest czas spędzony z nami. Każda zabawka da się radę znudzić, jeśli nie będzie opiekuna, z którym miło spędza się czas. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!